Setki koncertów rocznie, nieustanne podróże, luksusowe samochody i tempo życia, którego wielu artystów nie byłoby w stanie udźwignąć. Jeszcze kilka lat temu mało kto znał jego nazwisko. Dziś Skolim jest jednym z najbardziej pożądanych artystów w Polsce. Jego koncerty sprzedają się szybciej niż bilety na największe festiwale, a terminarz występów pęka w szwach, jakby czas przestał go obowiązywać. Widzisz go na scenie. Światła, energia, tysiące ludzi śpiewających każdy wers. Ale to tylko ułamek historii, bo dziś Skolim to nie tylko król latino. To zjawisko, które wywróciło polską scenę muzyczną do góry nogami. W tym filmie przyjrzymy się jego drodze na szczyt. Odkryjemy, ile naprawdę zarabia, czym jeździ, jak wygląda jego życie w trasie, a także co sprawiło, że stał się jednym z najgłośniejszych nazwisk w Polsce. Skolim, a właściwie Konrad Skolimowski, urodził się 9 października 1996 roku w Łukowie. Dziś znany jest przede wszystkim jako muzyk, ale jego historia jest o wiele bardziej złożona, bo zanim podbił sceny w całej Polsce, zasłynął w zupełnie innym świecie. Konrad zaczynał jako aktor filmowy i serialowy. Już jako nastolatek pojawiał się na planach popularnych produkcji, takich jak Dziewczyny z Lwowa, Na Wspólnej, Na dobre i na złe oraz Echo Serca, jednak największą sławę przyniosła mu rola Patryka z serialu Barwy Szczęścia, gdzie zdobywał pierwsze doświadczenia przed kamerą. To właśnie aktorstwo nauczyło go pracy z emocjami, pewności siebie i tego, jak budować wizerunek. Te cechy później idealnie wykorzystał na scenie. Z czasem aktorstwo stało się tylko jedną z dróg w jego karierze. Konrada coraz mocniej ciągnęło w stronę muzyki. W 2018 roku wystąpił w programie Disco Star, gdzie pokazał swój talent szerszej publiczności. Choć nie zdobył wtedy głównej nagrody, jego energia i charyzma zwróciły uwagę widzów i producentów. Po programie Skolim skupił się na własnej muzyce i wydał kilka singli, które szybko zdobywały popularność. Największym z nich stał się utwór Wyglądasz idealnie, który podbił serca fanów i zdobył setki milionów wyświetleń. Sukces był tak ogromny, że piosenka zdobyła trzykrotne miano diamentowej płyty, stając się jednym z największych przebojów ostatnich lat w Polsce. Dzięki temu sukcesowi w 2022 roku Skolim wrócił do Disco Star, ale już jednak w roli jurora, dzieląc się doświadczeniem z młodszymi uczestnikami i pokazując, że muzyka jest jego prawdziwym powołaniem. Ten etap kariery ugruntował jego wizerunek jako wszechstronnej i wpływowej postaci w polskim showbiznesie. Dziś Skolim to nie tylko wykonawca, to marka i jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich gwiazd ostatnich lat. Droga Skolima była długa i pełna wyzwań, a on sam nie ograniczał się tylko do muzyki. W 2022 roku wystąpił w gali Prime MMA, najpierw z Jasiem Kapelą, później z Księciuniem, wygrywając w obu przypadkach. Skolim to nie tylko artysta i aktor, ale też wszechstronna postać polskiego show biznesu, która z małego miasteczka osiągnęła status jednej z największych gwiazd młodego pokolenia.
Dziś Skolim prowadzi życie, o którym wielu może tylko marzyć. Mieszka w rodzinnym domu na Mazowszu, gdzie łączy komfort z przestrzenią do pracy twórczej i spotkań z bliskimi. Jego samochody to prawdziwa flota luksusowych aut, bo jest ich ponad 11. Od sportowych maszyn po eleganckie SUV-y. W tym kilka, które warto wymienić. Pierwszym z nich jest BMW X7. To duży, luksusowy SUV, który oferuje dużo przestrzeni, co jest przydatne w trasie koncertowej. Kolejnym z nich jest Mercedes Maybach GLS o wartości około miliona złotych. To prawdziwy złoty król w tym zestawieniu. Pod maską skrywa moc ponad 550 koni mechanicznych, a połączenie siły i luksusu sprawia, że każdy przejazd staje się wyjątkowym doświadczeniem. A to dopiero początek jego motoryzacyjnej kolekcji. Kolejnym autem jest również Mercedes, ale tym razem klasy S. To auto bardzo luksusowe, eleganckie, a kolor dodatkowo podkreśla ekstrawagancki charakter Skolima. Kolekcję uzupełnia kilka modeli BMW, które pozwalają mu swobodnie poruszać się między koncertami, nagraniami i wydarzeniami medialnymi. Każdy detal jego życia pokazuje, że sukces to nie tylko talent, ale też umiejętne zarządzanie własną marką. Jak mogliście zauważyć, wszystkie auta są w kolorze różowym, bo jak przyznaje artysta, to jest jego ulubiony kolor. W ostatnich czasach Skolim otworzył swoją stację benzynową w miejscowości Czeremcha. Miejsce to przyciąga setki klientów przez najniższe ceny w Polsce. Konrad nie ogranicza się tylko do dróg na swoje koncerty, nie tylko dojeżdża swoimi samochodami, ale coraz częściej przemieszcza się helikopterem, co pozwala mu oszczędzać czas i pokonywać setki kilometrów między kolejnymi występami. Bo jak sam przyznał, w sierpniu zagrał 63 koncerty, a do końca roku planuje zagrać ich aż 450. Większość artystów nie wytrzymałaby takiego tempa, a dla Skolima to codzienność. Ile na tym zarabia? Nie znamy dokładnych stawek, bo wszystko zależy od rodzaju wydarzenia. Portal Cennik Artystów podaje, że jego średnia stawka za koncert to około 30 tysięcy złotych. Jeśli pomnożymy to przez 37 koncertów, w ciągu miesiąca wychodzi nam kwota ponad 1 100 000 złotych. Oczywiście nie wszystko trafia do niego, część pochłaniają koszty muzyków, organizacji i ekipy technicznej. Ale jeśli dodamy sobie do tego dochód ze sklepu internetowego, YouTube'a i stacji, wychodzi nam przychód przekraczający 15 milionów złotych rocznie, co czyni go jednym z najlepiej zarabiających gwiazd sceny rozrywkowej. Ale gdy jednak mówimy o gigantycznych wydarzeniach muzycznych czy wielkich festiwalach, ceny są o wiele wyższe. Jak już wcześniej wspominałem, Skolim nie ogranicza się tylko do muzyki i biznesu. Dwukrotnie stawał w ringu na galach Prime MMA, wychodząc z obu walk zwycięsko. Dziś za jedną walkę może zarobić nawet do 2 milionów złotych, jak sam przyznał, taka kwota. Dla niego to kwestia kilku dni. To pokazuje, jak bardzo zmieniała się jego skala kariery i popularności. Ostatnio artysta poszedł o krok dalej i wprowadził automaty ze swoimi perfumami, które możemy spotkać w galeriach handlowych. Jak sam podkreślił, chciałby przejąć polskie linie lotnicze LOT i Orlen. Jego historia to przykład, że nieważne co mówią inni, najważniejsze jest to, żeby spełniać marzenia.